To jest podcast Finanse bardzo osobiste. Gromadź oszczędności, ciesz się życiem, inwestuj i pomagaj innym. Ja się nazywam Marcin Ibuć, a ty słuchasz właśnie audycji o zdrowym i sensownym podejściu do życia i pieniędzy. Zaczynamy! Cześć, witam cię bardzo serdecznie w podcaście Finanse bardzo osobiste. Spieszyłem się z dzisiejszą publikacją, żeby zdążyć na Black Friday, czyli Czarny Piątek, i pomóc ci trochę ostudzić emocje związane z wszechobecnym o tej porze roku zakupowym szaleństwem. Okazuje się, że nawet wydając pieniądze, można robić to w taki sposób, żeby stawać się coraz bogatszym człowiekiem. Trzeba jednak za nasze pieniądze kupować właściwe rzeczy. No właśnie, posłuchaj, co kupują biedni, a co kupują bogaci. Posłuchaj, pomyśl i nie daj się nabrać na sztuczki marketingowców. Życzę Ci bardzo przyjemnego słuchania i samych dobrych decyzji zakupowych. No to ruszamy. Temat dzisiejszego odcinka brzmi, co kupują bogaci, a co kupują biedni. No i nie jest przypadkiem, że właśnie tym tematem zajmiemy się dzisiaj, bo spotykamy się we wtorek 28 listopada, czyli na początku tak zwanego czarnego tygodnia. Tygodnia, w którym mnóstwo sklepów internetowych i centrów handlowych organizuje na całym świecie promocje. Promocje, których kulminacja przypadnie w tak zwany Black Friday, czyli w czarny piątek. No i będzie to wielkie święto konsumpcji i koncerny na całym świecie już zacierają ręce z radości, bo za chwilę nastąpi taki ogromny, ogólnoświatowy transfer miliardów dolarów od klasy średniej, która stara się wiązać koniec z końcem, do tych, którzy potrafią liczyć, którzy wiedzą, jak się bogacić i dzięki mądrze prowadzonemu marketingowi świetnie wykorzystują nasze naturalne instynkty. No, oczywiście, jeśli macie na oku coś, co jest wam potrzebne, na co od dłuższego czasu polowaliście, to warto kupić to w czarny piątek, bo ceny będą zapewne niższe. Ale chciałbym was bardzo serdecznie namówić do tego, żebyście nie dali się porwać temu szaleństwu konsumpcji. Dlaczego? No, po pierwsze, jeśli kupicie coś, co nie jest wam potrzebne, nawet za 50% ceny, płacąc na przykład 200 zł zamiast 400 zł, to i tak wyrzucacie w błoto 200 zł. Ktoś pewnie powie, no ale potem mogę to sprzedać z zyskiem. Akurat, sprzedaż. Wydawanie pieniędzy na rzeczy zbędne, nawet po bardzo okazyjnej cenie, jest wyrzucaniem tych pieniędzy w błoto. Wyrzucaniem naszych ciężko zarobionych pieniędzy i kropka.
No i po drugie, ta cała marketingowa maszynka ma tylko jeden cel. Wyciągnąć z waszych kieszeni pieniądze, no i przelać je na rachunki najpierw koncernów produkujących i sprzedających usługi i dobra, a potem na rachunki banków, bo bardzo, bardzo wiele osób zadłuży się w tym tygodniu po to, żeby skorzystać z tych nieziemskich okazji, no i potem przez długie miesiące osoby te będą spłacać odsetki i raty 0%. No i widząc zdjęcia takie jak na tym slajdzie, nie jest mi raczej do śmiechu. Wiecie dlaczego? Bo te same osoby, które walczą łokciami o kupno większego telewizora w korzystnej cenie albo nowej konsoli do gier, będą zadawać sobie kiedyś pytanie, jak to jest, że wokół jest tylu bogatych ludzi, a ja nie mam nic. Te same osoby będą narzekać, że świat jest niesprawiedliwy, że życie jest ciężkie, że w takim kraju niczego nie da się osiągnąć, że zarobki są zbyt niskie, że państwo o mnie nie zadbało, że inni mają łatwiej i lepiej, bo są bogaci. Ale to dopiero za kilka lat, bo teraz jest Black Friday, więc trzeba wydać kasę. No a potem będą Mikołajki i święta Bożego Narodzenia, więc trzeba wydać kasę, a potem Sylwester, więc trzeba wydać kasę, a potem karnawał, walentynki, Dzień Kobiet, urodziny, imieniny, chrzciny, komunie, święta wielkanocne, Dzień Dziecka, letnie wyprzedaże, więc trzeba wydać kasę. <laughs> Zobaczcie, jak to wszystko jest pięknie zorganizowane. I chcąc pomóc wam nabrać dystansu do tego zakupowego szaleństwa, chciałem pokazać wam dzisiaj dwa takie proste schematy. Oto schemat, który pokazuje, jak postępują ludzie biedni. I oni po pierwsze ciężko pracują, uczciwie ciężko pracują, harują. I potem wszystkie zarobione pieniądze wydają, przeznaczają te pieniądze na konsumpcję, czyli na najważniejsze potrzeby, na różnego rodzaju zachcianki, ale bardzo dużo pieniędzy wydają na aktywa niedochodowe, czyli na różnego rodzaju rzeczy, których trzymanie kosztuje pieniądze i nie wkłada im pieniędzy do kieszeni. Tak, właśnie na te telewizory, konsole, samochody i tym podobne sprawy. Co to powoduje? Utrzymanie tych rzeczy kosztuje, nie mają aktywów dochodowych, które pozwalają im się utrzymać, więc muszą i jeszcze więcej, i jeszcze ciężej pracować. I to jest taka najprostsza droga do finansowego niewolnictwa, szczególnie, szczególnie jeżeli jest to robione na kredyt, a bardzo dużo osób finansuje swoją konsumpcję z kredytu. No i dlatego te osoby w dużej mierze są biedne. A jak to wygląda w przypadku ludzi bogatych? No tutaj temat jest podobny. To też jest praca. Ale przede wszystkim jest oszczędzanie, czyli odkładanie części swoich pieniędzy na bok. Po co? Po to, żeby w nie je inwestować, żeby kupować aktywa dochodowe, czyli takie, które wkładają pieniądze do kieszeni, bo jak się kupuje aktywa dochodowe, to w miarę jak mija czas, tych aktywów mamy coraz więcej, one wkładają nam coraz więcej pieniędzy do kieszeni, więc my możemy coraz mniej pracować.
I to jest właśnie ta droga do finansowej wolności. Tutaj nie ma żadnych mistycznych praw. To jest prosty schemat działania. Gdy używam określenia ludzie bogaci i ludzie biedni, to wcale nie mam na myśli tego, że to są jakieś dwie zupełnie różne grupy, dwa różne gatunki. Nie. Ani pod względem IQ, ani pod względem osobowości te grupy specjalnie się między sobą nie różnią, a w zasadzie wewnątrz są bardzo w podobny sposób zróżnicowane. I tu są ludzie mądrzy i głupi, i tu są ludzie zaradni i niezaradni, wszystko jedno. Ale to są często ludzie, wiecie, z tych samych klas, którzy kończą te same szkoły, którzy mają taką samą edukację, zaczynali w taki sam sposób, czyli z zerowym poziomem oszczędności. No ale potem jedni stają się bogaci, a inni biedni. Dlaczego? No, różnica polega w sposobie myślenia o pieniądzach i w tym, jak postępują z pieniędzmi jedni i drudzy. Sam przez kilka lat po rozpoczęciu pracy zachowywałem się i myślałem w taki sposób jak na tym pierwszym schemacie, co skończyło się frustracją i długami. Ale wystarczyło zmienić perspektywę, wystarczyło zmienić sposób działania, postępować tak jak tutaj i nagle okazało się, że kiedy czas zaczął działać na moją korzyść, <laughs> to po kilku latach nie mam żadnych zmartwień finansowych. Jestem finansowo wolny i to daje ogromne poczucie wolności i bardzo pomaga w prowadzeniu takiego fajnego, ciekawego życia, w którym można po prostu realizować swoje marzenia, a nie główkować, czy starczy nam do pierwszego. I ja chcę, żeby jak najwięcej osób mogło cieszyć się taką finansową wolnością. No i właśnie dlatego z okazji Black Friday macie ode mnie taki, a nie inny odcinek. To są aktywa niedochodowe. No, aktywa niedochodowe to takie, które nie generują dla ciebie pieniędzy. Nie wiem, kupujesz je dla prestiżu, dla podkreślenia swojego statusu albo po prostu dla przyjemności. To jest ten nowy model samochodu, wymiana telefonu tylko dlatego, że pojawił się nowszy model. To są ciągłe zakupy ubrań, butów, tony zabawek dla dzieci, nie wiem, niekończące się pierdółki i bibelotki do domu. Czy na takie rzeczy nie należy wydawać pieniędzy? No, oczywiście, trochę można wydawać, bo bez tego życie byłoby mniej przyjemne. No ale po pierwsze, przeznaczaj na to tylko te pieniądze, które pozostaną ci w budżecie po pokryciu najważniejszych potrzeb i po przeznaczeniu części środków na aktywa dochodowe. Bo jeśli będziesz wydawać wszystkie pieniądze na pierdoły, no to skończysz tak jak tutaj. Skończysz z magazynem zawalonym bzdurami, za który jeszcze ktoś będzie ci kazał płacić. Bo już teraz w Stanach Zjednoczonych rynek self-storage, czyli takich samoobsługowych magazynów pełnych przydasiów, jest wart grube miliardy dolarów.
A czym są aktywa dochodowe? No to są oczywiście nieruchomości na wynajem, akcje, bo płacą dywidendy, obligacje, bo płacą odsetki, prawa autorskie, patenty, nie wiem, licencje. To jest też inwestycja we własny biznes, czy wreszcie w rozwój własnych, tylko przydatnych na rynku umiejętności, dzięki którym będziesz w stanie więcej zarabiać. Tutaj niektóre wydatki mogą być dość nieoczywiste, no bo jak to jest na przykład z drugim kierunkiem studiów albo z wysokopłatnymi studiami MBA. Tutaj sprawa nie jest taka jednoznaczna, nie? Bo jeżeli to są studia, które zwrócą się z nawiązką, no to śmiało, ale jeżeli to są studia bez wartości rynkowej, to możesz traktować je jako hobby lub rozwój duchowy, ale nie będzie to raczej dobra inwestycja, bo pochłania pieniądze i bezcenny czas. Także wiele zależy od całego kontekstu. A teraz jeszcze pytanie o takie bardzo często, kiedy o tym mówię, padające. A jak to wygląda z własnym mieszkaniem lub domem? Ja o tym opowiadałem już na wtorku z finansami numer 9. To był taki odcinek zatytułowany Czy własne mieszkanie to dobra inwestycja? Dla bardzo wielu osób piękny dom jest takim statusem bogactwa. No ale rzućcie okiem sobie tutaj na ten slajd. To jest Mike Tyson. On zarobił w swojej karierze około 400 milionów dolarów i w 1989 roku był właścicielem takiej posiadłości z tygrysami, marmurami, z wielkim basenem i złotem kapiącym ze ścian. I w 2003 roku ogłosił bankructwo, a ten dom stanowił dużą część jego majątku. I dla porównania, tak wygląda dom Warrena Buffetta, miliardera, który mieszka w Omaha w stanie Nebraska. On sobie kupił ten dom w roku 1958 i cały czas w nim spokojnie sobie mieszka. Nawet dzisiaj po wielu latach wartość tego domu to jest raptem 650 tysięcy dolarów, czyli 7 dziesięciotysięcznych majątku Warrena Buffetta. Ale oczywiście są też milionerzy, którzy żyją w pięknych posiadłościach. Często nam się to kojarzy, jak ktoś jest bogaty, no to ma właśnie takie symbole statusu, wielkie domy, piękne samochody. Okej, ale po pierwsze to się robi w odpowiedniej kolejności, czyli najpierw jesteśmy bogaci, potem za ułamek swojego majątku robimy takie zakupy, a po drugie, no właśnie, ułamek majątku, słowo klucz. Buffett miał, to jest 7 dziesięciotysięcznych procent. Taka była, tyle wartość jego głównej nieruchomości w jego majątku stanowi. No a jak to wygląda w przypadku Billa Gatesa? No on ma potężną, okazałą posiadłość, a to jest raptem 14 setnych jego majątku. No i życzę każdemu z was i sobie też, żeby nasza główna posiadłość to było raptem 14 setnych naszego majątku. No ale jeżeli pakujemy w to nasze mieszkanie ogromne kwoty i mówimy sobie, że to jest taka dobra inwestycja, to niekoniecznie. Obejrzyjcie sobie ten odcinek o tym, czy własne mieszkanie to dobra inwestycja. No dobrze, więc jeszcze raz.
Dla pełnej jasności, jeżeli chcesz kupić coś taniej, bo to jest ci z jakichś względów potrzebne, no to kupuj w ten Black Friday czy w tym tygodniu. Szczególnie jeżeli masz na to odłożone pieniądze. Śmiało, kupuj. Zastanów się jednak, co z tego zakupu tak naprawdę dla ciebie wyniknie. Czy kupujesz aktywa dochodowe, dzięki którym będziesz mógł w przyszłości mniej pracować, czy aktywa niedochodowe, które ciągną człowieka w dół i zagracają nasze życie. No i pewnie wiele osób sobie pomyśli, no facet, może ty i sensownie gadasz, ale wiesz, mnie to nie dotyczy. Na pewno? Zróbmy taki mały test. Podlicz wszystkie pieniądze, które wpłynęły na twoje konto w ubiegłym miesiącu z pracy, z najmu, z odsetek, z inwestycji. I teraz zobacz, jaki procent tych wpływów to dochód z twoich aktywów, a jaki procent to dochód z pracy. Bo jeśli nie masz żadnych dochodów z aktywów czy z inwestycji, to może to być taki dobry sygnał, że coś tutaj do końca nie gra. Najlepiej, gdy spojrzysz na swoją strukturę wydatków i gdy odpowiesz sobie na pytanie, jeśli będę tak wydawać pieniądze przez kolejnych 20 czy 30 lat, to będę bogaty, czy będę biedny? I tak was właśnie do tego chciałem zachęcić z okazji tego Black Friday i na koniec jeszcze pokazać taki cytat, nie pamiętam kto jest autorem, ale on mi się bardzo, bardzo zawsze podobał, że biedni ludzie mają duże telewizory, a bogaci mają duże biblioteki. I z takim przesłaniem przejdziemy teraz do waszych pytań i odpowiedzi. Jestem bardzo ciekawy, co też tam dla mnie dzisiaj przygotowaliście. No, już są pytania. Dobra, zaczynamy od pytania od Sylwii. Sylwia pisze tak. Jakie aktywa uważasz za najlepsze na początek, kiedy poziom oszczędności nie jest wysoko? Około tych 10-20 tysięcy. Okej, jeżeli to są twoje pierwsze oszczędności, no to pierwsze pytanie brzmi, ile miesięcy będziesz w stanie za nie przeżyć? Patrząc się po tych kwotach, zakładam, że raczej nie dłużej niż pół roku, zatem traktowałbym takie oszczędności jako część twojego funduszu bezpieczeństwa. Obejrzyj sobie też filmy o funduszu bezpieczeństwa, zachęcam cię na blogu, są też na ten temat artykuły. To jest ta taka nasza pierwsza linia obrony, która ma nam pomóc w nieprzewidzianych sytuacjach, które w życiu każdego z nas występują. Takie pieniądze trzeba trzymać ulokowane w sposób bardzo bezpieczny. Ja osobiście większość swojego funduszu bezpieczeństwa trzymam w dziesięcioletnich inwestowanych inflacją obligacjach Skarbu Państwa.
A część taką bardziej awaryjną, tam teraz to jest około 20%, bo ten fundusz mam duży, po prostu na zwykłych kontach oszczędnościowych. I to traktuję właśnie jako ten fundusz bezpieczeństwa. Dopiero kolejne pieniądze zaczynam inwestować w sposób nieco bardziej agresywny, ale nie dużo bardziej agresywny. Nawet nie użyłbym stwierdzenia agresywny, tylko odważny. Wszystko bardzo dokładnie opiszę w książce o inwestycjach, którą kończę powoli i tam będzie dokładnie pokazana struktura tego mojego portfela. Idziemy dalej. Krzysztof pyta tak. Odkładam na pewien cel, który mam zrealizować za 2-3 lata. Jak zatrzymać wartość pieniądza tak, aby każda odłożona złotówka była tyle samo warta za 2-3 lata, a nie zjadła tych pieniędzy inflacja? No jest to trudne. Jest to trudne dlatego, że najkrótsze obligacje indeksowane inflacją to są obligacje czteroletnie, więc pozostają ci konta oszczędnościowe. Na blogu znajdziesz ranking takich kont. Dlaczego? No, możesz się też zastanowić, są też obligacje detaliczne dwuletnie. Nie przypominam sobie teraz dokładnie, jakie jest ich oprocentowanie, więc porównaj to do inflacji. Ale tak, te 2 czy 3 lata to jest okres bardzo trudny. Na pewno nie starałbym się tych pieniędzy w jakikolwiek, bardzo krótki. Na pewno nie starałbym się takich pieniędzy inwestować w jakikolwiek, nawet półagresywny sposób, bo po prostu no, może się okazać, że stracisz 10 czy 20% i twój cel odpowiednio się oddali. Więc na pewno konserwatywnie. A poza tym, biorąc pod uwagę obecne poziomy inflacji, czyli około 2,5% w skali roku, jeżeli nawet stracisz, nie wiem, ulokujesz to na koncie oszczędnościowym oprocentowanym 2,7, tam Bank Millennium bardzo często ma takie na przykład promocje i masz 2,7 konto, po podatku Belki będzie oczywiście mniej, więc troszeczkę poniżej inflacji, to nie będą duże, to nie będą istotne różnice, więc nie martwiłbym się tutaj o inflację. Martwiłbym się raczej, że chcąc uchronić się przed stratą, nie wiem, 2 punktów procentowych w skali 3 lat, straciłeś 20 punktów procentowych, 20% swojej inwestycji, bo ulokowałeś to w sposób jakiś agresywny. Na pewno bym tak do tego podszedł. Czy środki zgromadzone na IKE i IKZE można użyć jako wkład własny w kredycie hipotecznym? Myślę, że jako wkład własny to nie, bardziej jako zabezpieczenie. Natomiast zachęcam Cię, napisz do Sebastiana Bielskiego, bo być może coś się w regulacjach banków zmieniło. Pod każdym rankingiem kredytów hipotecznych na blogu jest formularz kontaktowy do Sebastiana. Sebastian odpowiada na te pytania w ciągu 24 godzin mniej więcej, więc uzyskasz taką odpowiedź z pierwszej ręki, bo nie chciałbym Cię wprowadzić w błąd. Rafał pyta. Dowiedziałem się, że za wcześniejszą spłatę kredytu przysługuje mi zwrot części prowizji i kosztów. Jak obliczyć, ile mogę odzyskać, jeśli na przykład spłacę 30-letni kredyt w 7 lat?
To jest proporcjonalnie do okresu kredytu, czyli wykorzystałeś 7/30 i te 7/30 prowizji bank może sobie naliczyć. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, ja zawsze takie rzeczy po prostu załatwiam z kancelarią prawną. Mam taką zaprzyjaźnioną kancelarię i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że już za 2 tygodnie zaproszę tutaj prawnika, z którym opowiemy, jak w ciągu, tak poświęcając 30 minut, odzyskałem większość opłaty likwidacyjnej z polisy inwestycyjnej. To dawna, stara sprawa, ale też wam dokładnie o tym opowiemy. Więc co do zasady, z tego co pamiętam, to jest proporcjonalnie do wykorzystania tego okresu kredytu. Ale tak jak mówię, kancelaria prawna lub po prostu poproś bank o takie wyliczenie, <laughs> choć zakładam, że banki będą tutaj mocno mącić. Ale w ogóle gratuluję Ci serdecznie, kredyt 30-letni w 7 lat, super. Marcin, jakie masz IKE i z jakiej firmy? Już odpowiadam. Mamy z żoną dwa IKE w tej chwili. Jedno to jest IKE Plus w NN Investment Partners i tam ja na blogu od czasu do czasu piszę, co tam się w nim dzieje, ile jest tam pieniędzy. Drugie to jest IKE Obligacje, to jest IKE mojej żony i wszystkie pieniądze są w 10-letnich indeksowanych inflacją obligacjach Skarbu Państwa. Też jeszcze w tym roku napiszę artykuł o IKE, ponieważ w związku z tym transferem środków z OFE jest dużo pytań, ludziom myli się to IKE, które jest teraz, z tym, którym powstanie z przekształcenia OFE. To wszystko też dokładnie będzie w tym artykule opisane i pokażę też ten mój portfel, jego wyniki, skład i co dalej będzie się z tym działo. Agnieszka pyta, czy mogę założyć, że edukacja dzieci to aktywa dochodowe? <laughs> Chyba że mnie wydziedziczą. No właśnie, znaczy no tak, no myślę, że to tak należy, to na pewno nie traktowałbym tego w kategoriach pieniędzy wyrzuconych w błoto. Chociaż wiesz, nigdy nie wiadomo. Też dawno już temu, ale na blogu jest taki artykuł, który pokazuje, ile kosztuje wychowanie dzieci. No i tam są różne szacunki z różnych organizacji, ale tak od 200 do nawet 500 tysięcy złotych do osiemnastki trzeba w takiego naszego drogiego dzieciaczka włożyć, więc nie wiem, jaka będzie stopa zwrotu z takiej inwestycji, no ale nie tylko o pieniądze chodzi, wszystkie emocjonalne też tutaj kwestie są bardzo, bardzo ważne. Karol, <laughs> dziecko jako inwestycja, no. Moja mama się zawsze śmiała, mówiła do mnie, najdroższy syneczku, nie? Jak prosiłem ją o pieniądze. Karol pyta tak. Witaj Marcinie, jak zwykle świetny materiał, dziękuję Karol. Jak zacząć przygodę z kontami maklerskimi, bo sama nazwa dla początkujących jest już paraliżująca. Pytanie, co chcesz robić na tych kontach maklerskich, bo konto maklerskie to jest tylko rachunek, który umożliwia ci bezpośrednie nabywanie akcji, ETF-ów, bezpośrednie kupowanie obligacji, instrumentów pochodnych i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że nawet nie ma co tego ciągnąć, jeżeli mówisz, że nazwa konto maklerskie jest dla ciebie paraliżująca.
Otwórz sobie rachunek maklerski demo i zobacz, co chciałbyś na nim robić. Od razu ci podpowiem, że w żaden sposób to nie będzie nawet namiastką inwestowania, bo dopóki nie <laughs> zainwestujesz swoich pieniędzy, nie poczujesz emocji z tym związanych, to będzie cały czas taka jak gra komputerowa, ale taki rachunek demo pomaga oswoić się z tym, w jaki sposób składa się zlecenia, jak wygląda realizacja zlecenia, historia rachunku, jak to interpretować. To są pierwsze ważne kroki. Natomiast pamiętaj, najpierw fundusz bezpieczeństwa, dopiero potem inwestycje. Także cała odpowiedź na to pytanie. Ja korzystam z rachunków maklerskich, mam konto maklerskie w ING, mam rachunek maklerski, mam maklera w banku, korzystam z rachunku Bossa, czyli Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Teraz od niedawna korzystam z usług takiego brokera Lynx i tam też część aktywów mam. Kierujemy się co do zasady też wartością i wielkością prowizji, no ale temat rzeka. To jest pytanie pochodne, które wybrać konto maklerskie. Znacznie ważniejsze jest pytanie, po co je wybierasz i jak chcesz pomnażać swoje pieniądze, bo to wszystko jedno, czy kupisz przez brokera A czy B. Jeżeli kupisz dobre aktywa, to będziesz z tego zadowolony. Czy limit w karcie może zastąpić poduszkę finansową 2000 zł i dzięki temu można by spłacić zamiast niej kredyty konsumpcyjne? Nie, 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 nie baw się w takie rzeczy. Znajdź sposób na to, żeby spokojnie spłacić kredyty. Słuchaj, nie da się wyjść z dołka kopiąc w dół i nie da się spłacić długów zaciągając nowe długi. To jest najkrótsza droga do coraz gorszej sytuacji. To nie jest ten sposób myślenia. Zapraszam Cię na blog, jest artykuł jak skutecznie pozbyć się długów. Ruszamy na wojnę z największym wrogiem. Skopim tyłek, pozbędziesz się tych 2000, tak. Tylko trzeba naprawdę nie myśleć o tym, jak tu pożyczyć więcej, żeby pozbyć się kolejnych długów. <laughs> I ostatnie już pytanie, Iza. Pytanie o budżet. Jak potraktować na przykład kawę? W naszym domu pije ją tylko ja, więc to zakup spożywczy czy moja zachcianka? Słuchaj, no moim zdaniem kawa to jest inwestycja w to, żebyś była przytomna, żebyś lepiej pracowała, dzięki temu więcej zarabiasz, więc moim zdaniem spokojnie bym to traktował jako zakup spożywczy. A mówię to ja, kawosz, który nie wyobraża sobie życia bez 2-3 filiżanek dobrej czarnej kawy. No dobra, to dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Tradycyjnie chciałem przeczytać Wam wiadomość. Tym razem od Mariusza. Mariusz, ty mnie słyszysz, bo widziałem, że jesteś dzisiaj, bo się meldowałeś na początku, także bardzo się cieszę. Tak sobie wymieniamy z Mariuszem od czasu do czasu maile, jak tylko czas mi na to pozwala. I Mariusz mi ostatnio napisał takich oto kilka zdań. Bardzo fajny mail.
Witaj, Marcinie. Okazuje się, że nie ma tygodnia, abym nie zarobił kilku dodatkowych stówek. Okazuje się, że one zawsze były, tylko teraz odgrywają taką rolę, jak ja chcę, żeby odgrywały. Przedtem po prostu je roztrwaniałem. Przyszła informacja, tym razem z mojego banku. Do 30 dni oddadzą mi prowizję z kredytów. Początek jest niesamowity. Budżet nam się spina. Zdał także egzamin FA, czyli fundusz awaryjny, gdyż musieliśmy naprawić samochód. Pierwszy raz nie musieliśmy się martwić, skąd weźmiemy pieniądze. Oczywiście już wyrównany, czyli odbudowany fundusz awaryjny. Jeśli nic się po drodze nie pozmienia, grudzień powinien obfitować w dodatkową gotówkę. Bank, premia świąteczna w pracy, wszystko pójdzie w nadpłaty. Poczyniliśmy rozmowy i święta zrobimy w 3 rodziny, bo będzie taniej. Zanim wydam złotówkę, zadaję sobie i innym pytanie, czy aby jest ci to naprawdę potrzebne? To powiedzenie jest znane już w całej rodzinie, a co najważniejsze, zdaje egzamin. Dzięki, Marcinie, za wszystko, Mariusz. <laughs> Mariusz, bardzo ci dziękuję za tą wiadomość. Słuchajcie, esencja. Esencja zdrowego rozsądku w podejściu do finansów. To jest super punkt wyjściowy do tego, żeby z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, z roku na rok mieć coraz więcej pieniędzy i po prostu się nimi nie przejmować, tylko realizować swoje marzenia i pasje, czego życzę wam z całego serca, bo super jest realizować swoje marzenia i pasje. To tyle na dziś. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.